Stalinowscy komuniści w pięćdziesiątym szóstym roku próbowali wyjść z tej trudnej sytuacji, w której się znaleźli, to ukuto takie twierdzenie, że zegarek powinni naprawić ci, którzy go zepsuli. Otóż jak naprawiali, to przynajmniej starsza część spośród nas widziała w ciągu następnych dziesięcioleci. I chciałbym, żebyśmy z tego doświadczenia także wyciągnęli wnioski. Nie mogą naprawiać zegarka ci, którzy go zepsuli. Nie mogą naprawiać polskiej sytuacji ekonomicznej ci, którzy doprowadzili do obecnego stanu. Nie mogą, nie mogą, bo są niewiarygodni, a w działaniach ekonomicznych na wielką skalę wiarygodność jest też potrzebna. Nie mogą, bo pokazali, jak bardzo są niesprawni. Nie mogą, bo pokazali, jak bardzo są uwikłani w najróżniejsze, użyję tego słowa, chociaż próbowano go skompromitować, układy, a te układy właśnie budują ową niebywałą wręcz niesprawność.